Witam serdecznie, tak jak obiecałem w zeszłym tygodniu. Ten oto piękny samochód, czyli Nissana Juke'a. Tym razem nie będziemy do niczego porównywać, tylko sprawdzimy, ile on spala i zapraszam na naszą trasę testową. Tak wygląda jednostka napędowa tego samochodu. Już ją pokazywaliśmy, bo robiliśmy też porównanie tego samochodu nie tylko z Volkswagenem, ale też z jego poprzednią generacją. No jest to oczywiście silnik turbo pojemności 1.0. W tej chwili ma 113 koni z tymi nowszymi normami, 200 Nm. Producent podaje, że w wersji z dwusprzęgłową skrzynią, a taką w tej wersji Kiro mamy, spala od 6,1 do 6,5 litra na 100 km i to sobie dzisiaj sprawdzimy. Pojeździliśmy sobie troszeczkę miastem tym samochodem, pojeździliśmy sobie kawałek autostradą, no i póki co jesteśmy bardzo w tym, co podaje producent, czyli według komputera mamy spalanie 6,3. Dodajmy teraz gazu. No, te 114, a nie 113, jak powiedziałem przy masce koni. Troszkę brakuje, no do takiej normalnej jazdy to jest wystarczające, ale jak się przesiądziecie z mocniejszego samochodu, no to trochę to nie jest aż tak fajnie, jakby można było. Tym bardziej pierwszy Juke jednak miał mocne wersje, tam można było mieć, z tego co pamiętam, powyżej 200 koni, w takiej chyba wersji Nismo RS, tak to się nazywało. No i ten samochód wtedy robił setkę w 7 sekund. Ten tutaj z tą dwusprzęgłówką robi tę setkę poniżej 12, 11, coś takiego. Ten manualny ma tam powyżej 10 sekund, więc taki to jest, rzekłbym, zupełnie zwyczajny samochód. Teraz sobie lecimy 140 i to spalanie od razu rośnie. No tutaj na ekonomizerze widzę, że mamy tak około 9. Rzeczywiście z takich doświadczeń z tym samochodem związanych wcześniejszych, jak się dłużej jedzie autostradą 140 albo nawet trochę powyżej, to za granicą oczywiście, to to auto potrafi spalić te 9 litrów, co jest w sumie dosyć dużym wynikiem, no ale z drugiej strony no, opór aerodynamiczny robi swoje. Z takich ciekawostek, no tutaj dość mocno mi wchodzi szum powietrza przy tych wyższych autostradowych prędkościach. Inne ciekawostki to jest ciężka maska, więc jak trzeba dolać płynu, to no, trzeba się z nią siłować. I lekkie tylne drzwi.
Dwa razy teraz podczas zatrzymania się, żeby zamontować sprzęt. Najpierw ja zamknąłem drzwi z tej strony, potem mój kolega, operator zamknął z tej i dwa razy były niedomknięte, więc pewno dzieciaki, które nie mają zbyt dużo siły, będą miały z tym problem i za każdym razem będziecie musieli mówić: Mateusz, zamknij jeszcze raz te drzwi. Także tak. Ale sam samochód jest fajny. Fajna jest przede wszystkim pozycja za kierownicą. Bardzo wygodny jest ten fotel, chociaż oczywiście pewno gdybym był większy, to trochę by mi brakowało, no bo on tak dość ściśle mnie tutaj opina, <laughs> można powiedzieć. Ale fajne są zegary, takie klasyczne jeszcze. Klasyczny obrotomierz, klasyczny prędkościomierz. Trochę tej elektroniki tutaj, ale ona nie przeszkadza. Fajny, szybki Bluetooth, który szybciutko się łączy. No generalnie bardzo sympatyczny samochód taki do jazdy i przede wszystkim wreszcie, ale to już pokazywaliśmy Wam w tym teście porównawczym stary-nowy, tu jest dużo miejsca z tyłu. Siedziałem tu z tyłu za rosłym kolegą z przodu i nie narzekałem na brak miejsca, do tego jest całkiem spory bagażnik. Jest to naprawdę taki samochód rodzinny, który oczywiście ma ten swój fajny design. Ten fajny design powoduje, że no miejscami ta widoczność nie jest aż taka dobra, jak można by się spodziewać, zwłaszcza do tyłu. Ale samo auto jest całkiem użyteczne, całkiem rodzinne. Z autostrady zjechaliśmy z wynikiem 7.0, przynajmniej według komputera, czyli tak jak widzicie, to wyraźnie sobie rosło. Teraz sobie pojeździmy tymi bocznymi drogami, ale dalej takimi wojewódzkimi, najpierw 90, 120 standardowo. Oczywiście jest ciszej przy takich prędkościach, jak tutaj, no, troszeczkę przekraczam tą 90, powinienem zwolnić. O, coś takiego. Zobaczmy, jaki to jest bieg. O, proszę, na siódmym biegu w tej chwili jedziemy. Nieco poniżej 2000 obrotów ma ta skrzynia. Nie jest to najszybsza dwusprzęgłowa skrzynia, z jaką jeździłem. Troszeczkę ten sposób działania przywodzi mi na myśl takie klasyczne skrzynie automatyczne i nawet trochę się zdziwiłem, jak się dowiedziałem, że to jest dwusprzęgłówka. Bo przejechałem się kawałek, myślałem, że mam tutaj klasyczny automat. Fajne jest to, że taki normalny lewarek tutaj jest, taki z D, z N, R i z parkingiem. Tak jak lubimy, nie ma tu żadnych jakichś takich pokręteł. To są rzeczy, które są potem tak naprawdę niezbyt użyteczne. Oczywiście dzięki temu mamy tutaj więcej przestrzeni, żeby sobie jakieś cup holdery robić i tym podobne rzeczy. Znaczy nie my to robimy, tylko producent, ale to mimo wszystko taki porządny lewarek to jest to, co lubimy. I taka jest obsługa tego samochodu. No tutaj jest półeczka na telefon, tutaj jest Na cup holdery miejsce, tutaj mamy schowek, no wszystko jest tak, jak być powinno, prosta klimatyzacja, fajna obsługa wszystkiego z kierownicy, mimo tego, że tych przycisków jest dużo, to są bardzo proste do ogarnięcia i to mi się mega podoba. To jest w ogóle specyficzna wersja i chyba warto o tym powiedzieć. Jest to wersja, która się nazywa Kiro. Kiro po japońsku znaczy żółty i takie wstaweczki mamy w tym samochodzie, tutaj takie są przeszycia. Na zewnątrz mamy tam jakieś spoilerki w kolorze żółtym, w połączeniu z tym szarym lakierem i tą dziewiętnastką, felgą 19-calową. Odwraca to głowę. Naprawdę ludzie patrzą się za tym samochodem, no bo wygląda nieźle. No to jest wersja limitowana. Nissan informuje, że jest 5000 egzemplarzy, a jak się doczyta, to jest to 5000 egzemplarzy na region. Domyślam się, że to region to będzie Europa, czyli pewnie na świat będzie ich trochę więcej, ale dalej nie jest to jakoś tam szczególnie częsty samochód na drogach. My takiego drugiego nie spotkaliśmy, ale też jest to nowa wersja limitowana. Stary Juke poprzedniej generacji miał, z tego co pamiętam, czarną i białą wersję limitowaną. No to są takie rzeczy, które powstają, zresztą tak jak ten samochód, tak jak Qashqai już w europejskim biurze projektowym i dlatego Europejczycy, Polacy oglądają się za tym samochodem. Fajnie to wygląda. Cenowo, no, jesteśmy raczej w tej górnej partii cenowej Juke'a, ale oczywiście w wynajmie długoterminowym w Carsmile możemy Wam zrobić ten samochód w fajnej cenie. Zapraszam do kontaktu, oczywiście też nas subskrybujcie, bo testy spalania, porównania, a także samochody używane to będzie coś, co w dalszym ciągu będziemy tutaj robić. Głównie takich samochodów, które u nas wynajmujecie, no bo to jest tak naprawdę najbardziej interesujące i tylko tego nie wiemy, jeśli chodzi o pełen koszt auta. Mamy w tej chwili większość samochodów ze stałą ratą, czyli niezależnie od tego, co się będzie działo ze stopami procentowymi, jak będzie inflacja szalała, to do końca wynajmu macie takie same raty. A ja do Was wracam z miasta i opowiem jeszcze troszeczkę o tym, jak tym samochodem jeździ się po mieście. No to drive i ruszamy teraz w miasto. To, co nie do końca mi się podoba w tym samochodzie, przepuszczę tylko panią, to jest to, teraz oczywiście on jest zapalony, więc nie będzie tego efektu jeszcze z systemem start and stop, ale zanim on ruszy z tego automatycznego hamulca, no, taka mega ospała jest ta skrzynia, to jest to, co kiedyś było w starych DSG, że one tak gwałtownie ruszały, no to tutaj jest tak wręcz przeciwnie, ktoś troszeczkę tę skrzynię zamulił na samym początku i trzeba się do tego przyzwyczaić. Możemy sobie spróbować jeszcze wrzucić sport i zobaczymy, co się stanie wtedy. Mamy do wyboru sport and standard. O, i teraz się wyłączył, więc to będzie ciekawszy test, bo wystartujemy od zapalenia silnika i zobaczymy, czy w sporcie, bo w normalnym trybie trwa to strasznie długo, zobaczymy, czy w sporcie to również trwa długo.
Zapalił i ruszył. Trochę czasu mija od tego momentu, jak nacisnąłem pedał gazu. Ten tryb jest oczywiście bardzo fajny, ale do takiego cruisowania po mieście z prędkością 50 km na godzinę nie jest to w tym momencie zupełnie potrzebne. Spalanie z trasy mieliśmy 6,9, przynajmniej według komputera, już wzrosło do 7,0. Prawdopodobnie jeszcze minimalnie nam tutaj w mieście wzrośnie. Ale tym miastem, te parę kilometrów, które tutaj zrobimy, jedziemy na stację benzynową po to, żeby zweryfikować, czy ten komputer nie kłamie, czy rzeczywiście mamy takie spalanie, jak tutaj jest. Jest ono bardzo blisko tego, co podaje producent, no bo tam było 6,1 do 6,5 z tą skrzynią dwusprzęgłową, a w tej chwili mamy 7,0, czyli jesteśmy blisko. No i znowu sobie stajemy. Samochód się wyłączył. Gdybyśmy chcieli być nieekologiczni, to też jest spoko, bo ten przycisk jest tutaj. Nie trzeba grzebać w komputerze, nie trzeba go szukać, jest pod ręką. I to jest bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. To, co mi się mega podoba, to jest też to, że on pamięta, że rzuciłem auto hold, czyli za każdym razem, jak ten samochód wyłączę i włączę, to w dalszym ciągu jestem w tym auto holdzie, nie muszę tak jak w niektórych samochodach za każdym razem go przyciskać. Czyli fajnie, że pamięta ustawienia. To, co mi się jeszcze podoba w tym aucie, to jest to, że systemy, no oczywiście tutaj na przykład nie mam martwego pola w lusterkach, informacji o zmianie pasa i tak dalej, ale jakieś systemy są. Na pewno jest ostrzeganie przed jakimiś niebezpiecznymi sytuacjami, awaryjne hamowanie. W przypadku, gdy jakiś pieszy się pojawi, tudzież samochód w miejscu niepożądanym. Ale te systemy nie ingerują w tą moją jazdę. Oczywiście ja nie szaleję, więc pewnie gdybym jechał dużo ostrzej, to byłoby inaczej, ale tutaj jest bardzo, bardzo kulturalnie. Bardzo fajny jest ten samochód, podoba mi się do jazdy. To, co bym zmienił, no pewnie w tej wersji się nie da, ale tak normalnie, gdybym decydował się na Nissana Juke'a, to aluminiowe koła 19 to jest za dużo do tego samochodu. W Warszawie są mega równe drogi, więc bardzo tego nie odczuwałem, ale jak zjeżdżałem na stację benzynową, było trochę takich nierówności i z tym zawieszeniem działy się złe rzeczy na tych kołach, także zdecydowanie nie. Zdecydowanie więcej opony by się tutaj przydało, bo tak na równym jest spoko, ale jak tylko coś się zaczyna dziać, jakieś nierówności pojawiają się na drodze, to nie, odradzamy takie koła. Wracam na stacji benzynowej i weryfikujemy, ile ten samochód nam spalił na trasie testowej. Z komputera spalanie wyszło nam 7,0, a według tego, co na dystrybutorze zatankowaliśmy, 6,6, także naprawdę, naprawdę przyzwoicie i bardzo blisko tego, co podaje producent, także generalnie fajne auto, tylko na trochę mniejszych kołach.